Yo, cześć, witajcie, z tej strony Bartek i to jest finał. Cały finał, finał, finał. No słuchajcie, bo dzisiaj będziemy go odpalać. Tak. Ssanie załączone. Nagrzewamy. I jeszcze sobie kliny podłożę, żeby na wszelki wypadek mi nie odjechał, bo hamulców nie ma. A dzisiaj ma zamiar jeszcze je zrobić. Tam dziadek ma tam jakieś szczęki i w ogóle różne, nie? Więc tak. No to go palimy. O, coś tu nie gra. Musimy dać mu odetchnąć. Zaświeciła się kontrolka oleju. Dwa razy pedał gazu i lecimy. Tylko coś nie chce iść. Schrzanił się. Dajesz! Teraz wyłączymy ssanie. Spróbujemy go bez ssania. Dobra, niech sobie odpocznie. Wierzcie, zapalił wcześniej. Słyszeliście, że zapalił, nie? Ale muszę mu dać odpocząć trochę, bo ja go ten, no. Więc nara, pa.